Dzień dobry, w sobotę my szykujemy śniadanko. Ja z Jankiem co będziemy jeść?
Jajecznicę.
Jajecznicę na szynce. A Liwcia, gdzie ty jesteś? A Liwcia jest tutaj. Co ty tam zajadasz?
Bułkę z dżemem jak zawsze.
Jak zawsze. Ona nie jest często.
Tak.
Ostatni słoik, słuchajcie, dżemu mi został truskawkowego. <laughs> Za mało zrobiłam. I tak poszły, jak nie do naleśników, to właśnie do kanapek. Ty sobie robiłeś takie grzanki, nie? Takie z tostera i też smarowałeś świeżym dżemikiem. Dobra. Jak tam szynka gotowa?
Już tak.
Jest i pan Bardowski, ostatnio cię mało.
Dołóżcie jeszcze tam z dwa czy albo trzy.
Mamo?
Naprawdę? To nową ci zrobimy, bo to już się ścięło.
Ja mówiłem, że nie chcę jeść rano, bo nie chciało mi się nic robić, a jak robicie, to...
Mówisz, że nie chcesz. Zapachniało, co?
No.
To co?